Hej, przez żywieckie pola leci zając, hej, wesołym ogonkiem pomyrdają. Ja by też tak pomyrdała, kiedy taki ogon miała. Hej, jak ten zając, jak ten zając. Ja by też tak pomyrdała, kiedy taki ogon miała. Hej, jak ten zając, jak ten zając.
W sobotę w Olszanach odbyły się gminne dożynki, święto plonów, które zgromadziło mieszkańców okolicy na wspólne świętowanie końca zbiorów. Mieliśmy okazję podziwiać kolorowe wieńce dożynkowe przygotowane przez lokalne sołectwa oraz poczuć radosną atmosferę. W trakcie uroczystości nie zabrakło tradycyjnych obrzędów, takich jak dzielenie się chlebem czy prezentacja wieńców, które z zainteresowaniem oglądali licznie zgromadzeni goście.
Dzisiaj wszystkie drogi dożynkowe prowadzą do Olszan w gminie Strzegom, bo to jest czas, kiedy dziękujemy rolnikom, sadownikom, ogrodnikom, pszczelarzom i działkowcom za ich ciężką, odpowiedzialną i pełną miłości do, do swojej pracy robotę, dzięki której nam nie zabraknie niczego na stołach. Życzę wszystkim rolnikom dobrych zasiewów, a wszystkim Państwu, którzy dzisiaj bawicie się na dożynkach i towarzyszycie rolnikom, dobrej zabawy, dobrej energii w takim gronie serdecznym i życzliwym, bo tego chyba najbardziej brakuje. Pozdrawiam serdecznie, wicemarszałek Sejmu Monika Wielichowska.
Polska korczysko pytało, przynosimy plon, wiadomości dom.
Panie burmistrzu, przyjmij ten bochen chleba i podziel go tak, aby dla wszystkich wystarczyło.
Dziękuję Wam z głębi serca za ten piękny bochen chleba, symbol tegorocznych plonów. I obiecuję go dzielić sprawiedliwie, tak żeby wystarczyło dla wszystkich mieszkańców pięknej ziemi strzegomskiej. Dziękuję bardzo.
Po oficjalnej części na scenie rozbrzmiewała muzyka ludowa, a uczestnicy mogli skosztować regionalnych potraw i wypieków.
Olszany to przede wszystkim rolnicy, to są hodowcy. Mamy pszczoły, mamy hodowców e, gołębi pocztowych, mamy hodowców kur niosek, mamy trzodę chlewną. W żadnej z miejscowości nie ma takich, takich hodowli. W powiecie jest coraz mniej, a nie mówię już o województwie i kraju. Także cieszymy się bardzo, że przypadł nam ten zaszczyt być gospodarzem tegorocznych dożynek. Korzystając z okazji, chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do dzisiejszej imprezy, tym, którzy przygotowali dzisiejsze święto rolników. Dziękuję panu burmistrzowi za e, Tutaj wskazanie miejscowości Olszany za pomoc w organizacji dla Strzegomskiego Centrum Kultury, dla wszystkich za, zaangażowanych mieszkańców, wszystkich organizacji, wszystkich spółek komunalnych, wszystkich firm, które tutaj nam też pomagały, robiły dojazdy do, do naszego boiska. Także dziękuję, dziękuję bardzo serdecznie wszystkim. Jeszcze szczegółowe podziękowania ogłoszę na profilach społecznościowych, a dzisiaj tak ogólnie wszystkim zaangażowanym serdecznie dziękuję.
Dożynki w Olszanach były okazją do podziękowania za zbiory, dniem integracji i radości dla całej społeczności. Sprzyjająca pogoda sprzyjała zabawie, a uśmiechy na twarzach uczestników świadczyły o tym, jak ważne jest pielęgnowanie tradycji i wspólne świętowanie końca pracy na roli.
Dożynki w gminie Strzegom to zawsze wyjątkowe święto. Dziękujemy nie tylko rolnikom za ich ciężką pracę, cieszymy się z obfitości plonów, ale także gościmy wiele znanych osób ze świata polityki, ale także tych związanych z instytucjami, które na co dzień wspierają rolnictwo. Zatem dzisiaj gośćmi strzegomskich dożynek w Olszanach byli parlamentarzyści, pani senator Agnieszka Kołacz-Leszczyńska, pan Robert Jagła, pan Ireneusz Zyska, a także pani marszałek Monika Wielichowska. Gościliśmy także dyrektora Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, pana Pawła Mazura oraz pana Zygmunta Balanta, dyrektora Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa oddziału we Wrocławiu. Gminne dożynki to także znakomita okazja, aby docenić wszystkie te osoby, które na co dzień wspierają rolników w ich ciężkiej pracy. Dziś tytuł zasłużony dla ziemi strzegomskiej odebrały osoby, które od wielu lat z rolnictwem są związane. Nie tylko rolnicy, ale także pracownicy Urzędu Gminy, którzy przez wiele lat wspierali rolników, pracując w Wydziale Rolnym naszego urzędu. Przyznaliśmy dzisiaj także nagrody w konkursie zorganizowanym dla mieszkańców Olszan na najpiękniej przystrojone dożynkowo domostwo. Mieszkańcy odpowiedzieli naprawdę bardzo szeroko na ten konkurs i mogliśmy naprawdę podziwiać wspaniałe dekoracje dożynkowe, które przyozdobiły olszańskie domy. Szczególne podziękowania chciałbym skierować dzisiaj do mieszkańców sołectw naszej gminy, które przygotowały wspaniałe stoiska. Wielkie podziękowanie dla sołtysów, dla rad sołeckich, dla kół gospodyń wiejskich, ale także dla stowarzyszeń, które funkcjonują w naszych wsiach, a także dla indywidualnych osób, które zawsze odpowiadają na nasz apel, aby włączyć się w organizację dożynek. Do tych osób kieruję szczególne podziękowania. Wielkie podziękowania należą się także naszym strażakom z Ochotniczych Straży Pożarnej, którzy zabezpieczali pożarowo i drogowo dzisiejszą, dzisiejszą imprezę. Dożynki gminy Strzegom w Olszanach można podsumować jako naprawdę duże i ważne wydarzenie. Ważne dlatego, że dziękujemy rolnikom za ich ciężką pracę, ale ważne dlatego, że następuje też integracja różnych środowisk, nie tylko wiejskich, z terenu naszej gminy.
Gwiazdą wieczoru był zespół Piękni i Młodzi z Magdaleną Narożną. Ostatnim punktem programu była zabawa taneczna.
Że kocham się w tobie, kocham się w tobie. No to kto ma tutaj jeszcze siły? Do góry, klaszczymy, do góry, kocham się w tobie. Damy? Teraz wiem, że każdy dzień bez siebie jest przerwany sen. Ojojoj, łatwo zranić, trudniej jest zrozumieć, że Zrozumieć, że ten czas to ty i ja, jak to ja twoja chciał. Już